Kilka miesięcy temu w pewnym filmiku na YouTubie natknąłem się na dość ciekawą metodę przerzucenia karty z jednej ręki do drugiej z zewnętrznej części dłoni. Wygląda to tak. Niestety nie mogłem nigdzie znaleźć wyjaśnienia do tego ruchu, ale po pewnym czasie drogą dedukcji ustaliłem, jak należy to wykonać. Pod względem technicznym ten ruch nie jest zbyt skomplikowany, ale jednocześnie wizualnie efektowny, dlatego możemy udoskonalać nim wszelkiego rodzaju manipulacje. Nie będę już przedłużał, przejdźmy do nauki. Na początku musimy zająć się tym, aby przenieść kartę z wewnętrznej na zewnętrzną część dłoni. I teraz jak to wykonać? Na początku trzymamy naszą kartę w taki sposób. Potem zabieramy palca serdecznego, środkowego i wskazującego. Karta jest trzymana w taki sposób przez palca małego i kciuka. Następnie te trzy palce, które są wolne, chowamy pod kartę i na koniec musimy jednocześnie odwrócić i otworzyć dłoń. Zobacz. I karta znalazła się na zewnętrznej części dłoni. Gdy karta znajduje się już na zewnętrznej części dłoni, chwytamy jej boczne krawędzie za pomocą kciuka oraz palca małego. Istotne jest również zadbanie o to, aby znajdowała się ona mniej więcej w tym miejscu na zewnętrznej części dłoni, ponieważ jeżeli będzie wysunięta zbyt bardzo w tą stronę lub w tą stronę, źle wpłynie to na trajektorię lotu i to przerzucenie zwyczajnie może się nie udać. A wiele osób popełnia ten błąd, dlatego ważne jest to, aby ta karta była mniej więcej tutaj.
Aby przerzucić kartę z jednej ręki do drugiej, na początku musimy ją lekko zagiąć i naprężyć, używając głównie kciuka oraz palca małego. Następnie musimy ją wypuścić, na początku palcem małym i ułamek sekundy później kciukiem. Doprowadzi to do tego, że karta wyleci z dłoni, w powietrzu wykona taki obrót, po czym wyląduje w drugiej ręce. Jeżeli chodzi o to, z jaką siłą należy to wykonać, jest to już kwestia indywidualnego wyczucia, które przychodzi z biegiem treningów. Oczywiście nie możemy wykonywać tego zbyt mocno, jak i również zbyt lekko, ponieważ źle to wpłynie na trajektorię lotu karty. I postaram się teraz wykonać ten ruch przerzucenia jak najwolniej tylko potrafię. Zobacz. Pokażę Ci ten ruch jeszcze raz w zwolnionym tempie, z różnych perspektyw, abyś mógł się z nim lepiej zaznajomić i lepiej go zrozumieć. Jeżeli chodzi o wyjaśnienie, to ode mnie wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na facebookowy fanpage o nazwie Efektowne Tasowanie Kart. Pozdrawiam.